Siema, witam na kolejnym filmie. Układanie płytek w salonie. Samemu. <laughs> Pokażę Wam, jak ja to układam, tak trochę na chłopski rozum. Jak mi kolega doradził tutaj też. Tak jak mówię, zawsze gdzieś tam do kuzyna zadzwonię, do kumpla i tak dalej. Więc tak, po rozmierzeniu sobie płytek, co ile ona jest. Ja mam 60, jak widzicie, tutaj jest kreseczka, tutaj jest kreseczka, tutaj, tutaj i wiem, że tą ostatnią tutaj będę docinał te parę centymetrów, bo ona tam wychodzi parę centymetrów. Chyba około centymetra będę ją musiał dociąć, bo licząc spoinę, tak? Licząc tutaj fugę i 3 mm. Ostatnia mi tutaj wychodzi tak prawie że na styk, więc ten centymetr będzie musiał obciąć. No i tutaj zostanie dorobiony taki paseczek i prawdopodobnie zostanie to zrobione tak, że tam wszystko będzie silikonowane i odcięcie tak samo dylatacyjne. <clears throat> Dlaczego ja też zaczynam od tej strony, a nie ten. Odcięcie dylatacyjne będzie tutaj i będzie po całości płytki. Tak jak jest tutaj dylatacja podłogi, to tutaj pójdzie silikon zamiast fugi, tak? Żeby mieć tutaj odcięcie dylatacyjne. I teraz tutaj też są kreseczki, tak jak widzicie, co ile gdzieś ona tam ta płytka będzie. Żeby wiedzieć, jak tam wyjdę na końcu, jakim kawałkiem. I teraz ile zajęło mi ułożenie tej pierwszej płytki? Około 2 godzin. Tak naprawdę rozmierzenie tej pierwszej płytki i jej ustawienie względem tutaj kątów, jeżeli nie macie lasera, jest tak cholernie trudne, że no naprawdę trzeba się już naprawdę postarać, żeby to wszystko ładnie zrobić. I jak możecie to ręcznie korygować? Jeżeli już decydujecie się na ułożenie tak płytek i wiecie, że ten róg macie w kącie i on wyjdzie Wam tam do końca, nawet jeżeli już będziecie haczyć, to będziecie, czyli ta ściana Wam nie odchodzi, czyli powiedzmy tutaj szczelina między ścianą a płytką nie robi się coraz większa, tylko robi się coraz mniejsza. To nie przejmujcie się tym, bo najwyżej dotkniecie płytkę. Najgorzej jest w sytuacji, kiedy tu macie kąt nie 90 stopni, tylko kąt rozwarty i ta ściana Wam ucieka, i ta ściana Wam ucieka w tamtą stronę, to musicie niestety tą pierwszą płytkę przyciąć. I ten bok, i ten bok, żeby ona Wam się dosunęła i każda kolejna, która będzie wchodzić, będzie cięta i ta ostatnia najlepiej, żeby wyszła Wam cała. I to samo się tyczy wtedy tam, tak? One będą coraz większe, coraz większe i do końca idzie aż cała. I teraz, żeby to w miarę dobrze rozmierzyć, jak położycie tą pierwszą płytkę, tak jak w moim wypadku, kiedy ja wiem, że mam tutaj kąt, mam kąt 90 stopni, to akurat sobie tutaj w narożniku robiłem laserem, Odsuwam się płytką tutaj o 3 mm do 4, tak żebym widział jeszcze kreskę, tutaj widać taką kreskę, że jak przyłożę płytkę, to wiem, że jestem w tej linii. I ją układam w ten sposób, że te płytki nie są jeszcze przyklejone. Te. Biorę sobie tutaj, przykładam poziomicę, najlepiej jak najdłuższą, ja mam 3-metrową i równam z tą płytką, tylko nie chciałbym jej poruszyć teraz, więc zrobię to bardzo delikatnie. Dosłownie wyrównuję ją z tą płytką. I teraz nieważne jak jest ta płytka skręcona, ja ją przesunę, a może nawet inaczej. W ten kąt ją tam, zobaczcie, tam sobie wyrównam. No, nie wyrównam. Nie wyrównam, bo mi się rozejdzie. Właśnie. Nie wyrównam, bo mi się rozejdzie. A rozejdzie z tego powodu, że ja tutaj jestem naprawdę na równych ścianach i one tam jak wchodzi na styk, to tu też wchodzi na styk. I teraz tak, tu układam łatę bardzo dokładnie, czyli tutaj sobie nie zostawiam żadnej możliwości błędu. Płytki są rektyfikowane, one mają krawędzie docinane tak, żeby były równe. Jak tutaj mam równiutko, to teraz biorę sobie flamaster, rysuję krechę, biorę sobie kolejną płytkę i tą płytkę staram się tu wstawić. I teraz pytam, jeżeli ona mi się tutaj wstawia i licuje mi się z tą, czyli jak ta jest tu równo, ja staję dosłownie na tym, tak, przytrzymuję to nogą i teraz sprawdzam, czy mi ta płytka tutaj się zejdzie. Jeżeli ona mi się zejdzie, to również tą układam i przenoszę to dalej, tak? Czyli zostawiam tą płytkę tak jak jest, zabieram się za tą, ja ją też zabiorę. Jeżeli coś robię źle, to powiedzcie, ale ja tak robię, bo tak mi też doradzono. Znowu tutaj, wiadomo, tak? Laserek byłoby o wiele prościej, bym wiedział. Ale nie mam lasera, tak? Załóżmy, że nie mam lasera i chciałbym wiedzieć, jak to położyć. Znowu przytrzymuję ją sobie kolanem i dosuwam tą płytkę, tak żeby nie poruszyć tutaj tej łaty i ją zsuwam. I zobaczcie, tamta szczelina mnie nie boli, bo tu przyjdzie listwa albo cokolwiek. I teraz tak, tą mam tu ułożoną i tą mam tu ułożoną. Idealnie, tak? Zobaczcie, płytka wychodzi równo mi tutaj z tą krawędzią.
I one się nie skręcają, tak? Czyli one idąc do końca, ja to oczywiście mogę tutaj przesunąć, nawet jeżeli zaczną mi wchodzić na ścianę, bo załóżmy ta ściana będzie krzywo postawiona, czy tam ta ostatnia, to ja ją przytnę tu. Ale całą linię mam w jednym boku i ten kąt mam w jednym boku. I idąc po skosie w tą stronę, nie będę miał takiej sytuacji, że nagle zacznę zwiększać fugę, bo płytki się rozjeżdżają i nagle się okazuje, że tam mam fugę 3 mm, a na tym końcu mam 3 cm. Więc tak to tutaj jest skorygowane. Myślę, że dobrze. Czas pokaże, bo lasera na chwilę obecną nie mam. Pożyczyłem koledze Tomkowi, który buduje dom. Tam kamieniem bym do niego dorzucił, ale on akurat trasuje sobie trasy pod kable elektryczne, a ja już dzisiaj chciałem wstawić tą płytkę. I tak jak mówię, ta płytka około 2 godzin, zanim to wszystko pomierzyłem, zajęło mi wstawienie jednej płytki. Zaraz idę narzędzia umyć. No i tyle, tak? Coś ciekawostek. Takich ciekawostek, o których możecie nie wiedzieć, jeżeli chodzi o płytki. Bo to też nie każdy mówi i nie każdy objaśnia. To białe należy wytrzeć. Jeżeli robicie to dzień wcześniej, to przyszykujcie sobie 10 płytek dzień wcześniej i weźcie je, umyjcie. I z tego białego. To jest jakiś taki nalot po fabrycznym cięciu, wyrównywaniu krawędzi. I druga rzecz, która jest ważna w przypadku akurat tych moich płytek, to to, że one są kierunkowe. Tu jest strzałka. Proszę bardzo. Tu jest strzałeczka. Może dam do lepszego światła, będzie lepiej widać, ale już Wam pokazuję. Nie chcę uwalić ściany. Proszę. Tu jest kierunek układania. I wszystkie strzałki muszą być w tą stronę. Inaczej po prostu wzór nam się rozjedzie, będzie to brzydko wyglądało. Nie wszystkie płytki to mają, ale niektóre po prostu mają jakby swój kierunek układania. Jeżeli to pominiecie, będziecie mieli bardzo brzydki wzór, będzie to bardzo źle wyglądało. Jeżeli ułożycie zgodnie z tą strzałeczką wszystkie płyteczki, w moim wypadku strzałka idzie na tą ścianę, one zaczną ładnie wyglądać, tak? Widzicie? Jak na przykład dołożę tą płytkę do tej, tak? Zgadza mi się ładnie wzór? Jak ułożę wszystkie, będzie ładnie. Co gdybym ułożył? Widzicie, jak tu się wzór schodzi. Co gdybym ułożył tą płytkę tak?
No nic, niektórzy lubią takie ciapate, tak? Mogę to jeszcze raz obrócić. Będzie to jeszcze śmieszniej wyglądało. Ale pamiętajcie, że płyteczki potrafią mieć właśnie kierunek swojego układania. Więc tak jak widzicie, no, akurat w przypadku takich maziajów no nie robi to dużej różnicy, ale widać, że tamta krawędź się po prostu zgrywa, tak? <clears throat> I niektóre płytki są takie same. Bardzo do siebie zbliżone, podobne, prawie że identyczne. Jeżeli zobaczylibyśmy tą płytkę, dwa tu paski, dwa tu, środek praktycznie czysty i narożnik, i narożnik ubrudzony. Ta już jest inna, więc warto sobie rozpakować kilka paczek i mieszać tymi płytkami, tak? Mieszać na przemian tak, żeby to nie szła jedna koło drugiej identycznie. Ja tak zrobiłem tutaj i już niestety nie było wyboru. Tak, dobrze mówię? Tak, te dwie płytki. Ta płytka i ta płytka, one są identyczne. No, szlag by mnie trafił, gdybym to miał w salonie. Bardzo źle to wygląda. One są identyczne koło siebie. No i źle to wygląda. Tu akurat idzie blat, więc to pozasłaniamy. Nie będzie tego widać, całe szczęście, ale już chciałem rwać tamtą całą płytkę i to wyrzucać. Żona mówi, zostaw, mówi, tego i tak nie będzie widać, jak wrzucimy tutaj szafkę, umywalkę, wszystko pozasłaniamy, nie będzie widać, że to są identyczne płytki. No i pewnie ma rację, ale wiecie, fachowiec takich błędów pewnie nie popełni. Dobra, ja kończę. To by było na tyle, co Wam chciałem powiedzieć. Także mówię, pierwsza płytka, najważniejsza, żeby sprawdzić ten kąt, czy nam się nie rozjeżdża, żebyśmy nie mieli takich właśnie, że na końcu mamy już taką szczelinę, że nie zakryjemy listwą i musimy wkładać płytkę o szerokości centymetra, bo to będzie bardzo źle wyglądało. Lepiej jest to wtedy pierwszą przyciąć i całą resztę niestety ciąć. No, chyba że zaczniemy od tamtego rogu i wtedy będziemy stopniowo tutaj ścinać, tak? I tyle. <clears throat> No i chyba to wszystko, tak? No i kierunek, tak? I kierunek układania płytek też dość ważny. Dobra, ja uciekam, zbieram narzędzia. To by było na tyle. Trzymajcie się, siema.